Cześć wszystkim, Daniel z tej strony. Dzisiaj mam dla was naprawdę soczysty gameplay. Jak grać Warzone'a dwójkę i jak wygrać Warzone'a dwójkę. Naprawdę dobry gracz nam się trafił do oglądania. Dobre decyzje, dobre lekcje, z których możecie naprawdę sporo wyciągnąć, aby robić kolejne winy w tej grze, więc naprawdę e, mam nadzieję, że spodobał się wam ten filmik. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapkę w górę, komentarze, subskrypcje oczywiście, bo gonimy te dwa tysiące subskrypcji, jesteśmy bardzo blisko. E, no i co? I widzimy się na kolejnych filmach i na streamach. Miłego oglądania. Miłego oglądania. Czasem mi się język plącze. Dzień dobry, dzień dobry i zobaczymy, jak tutaj ludzie grają z samego rana. Mam nadzieję, że wyciągniemy coś pozytywnego z ich dobrych decyzji lub ich błędnych decyzji. Postaram się nie krytykować nikogo zbyt surowo. I mam nadzieję, że zobaczymy jakiś fajny gameplay, z którego naprawdę możemy coś wyciągnąć. Albo lekcję, albo naprawdę dobrą zabawę, więc jakby nasza stała metoda, lecimy prosto do wody, topimy się, lecimy do gułagu, przegrywamy gułag i zobaczymy dalej. Bu.
Możesz atakować wszystkie cele.
Jakim cudem ja w ogóle nie dostałem obrażeń? Jak widzieliście w naszym poprzednim odcinku, gdzie oglądaliśmy kogoś lądując do wody, mieliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń, dziewięćdziesiąt dziewięć procent obrażeń. Teraz możecie wylądować praktycznie na główkę z samolotu i nic wam nie będzie, więc macie lekcję. Sayonara, alsquad Games, lecimy do gułagu. Więc pójdziemy sobie na pałę, jak zabijemy kogoś, to zabijemy, jak nie, to nie. No, wygraliśmy gułag. Teraz rozwalamy się o ziemię i zobaczymy, kto jest naszą pierwszą ofiarą. O!
Solidnie cię oberwaliśmy, ale jeszcze ich dopadniemy.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dawać, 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 dawać. Jestem sam ciekawy. Kogo tutaj mamy? Kogo tutaj mamy? Obserwuj. Obserwujemy. Obserwujemy Minecrafta. Dobra, Bad Earth. Pan Bad Earth prawdopodobnie jeszcze nie był w gułagu. Pierwsze broń, które mamy, to jest Signal i Cast Off.
No i mamy tutaj sytuację chyba jak najbardziej normalną w grze. A, mamy tutaj gracza, który jeszcze chyba za dużo nie wie o tej grze. Widać, widać od razu, kiedy obserwujemy kogoś, widać od razu, jak ktoś się porusza. Widać, że, nie wiem, sprawdza, a tu jest skład, a tu jest mina, rzucił się do drzwi, wiesz, testuje różne mechaniki, więc widać, że czasami, no inaczej, czasami widać, że to może być, no, no właśnie, widać, o, tu leży broń, chciałem sprawdzić, czy ta broń... O tym właśnie mówię. I to jest bardzo ciekawe i, i wydaje mi się, że zobaczymy, jak gra zdecydowana większość e, graczy, które no, są dosyć nowi, albo za dużo nie ogarniają, albo rzadko grają w tę grę i no, też nie mają czasu, żeby się nauczyć wszystkiego, co w tej grze jest. Ale jak zwykle mamy tutaj stały, tradycyjny system lutowania i pewnie ustawiania się pod... Mamy, mamy dużo Polaków na czacie, widzicie? Wracam na Zaja, czyli ktoś się próbuje komunikować z T T T T T V. Dobrze, mamy na razie lutowanie stałe. Zresztą jestem ciekawy, co myślicie o aktualnej, e, o aktualnym stanie Warzona. Jestem ciekawy, czy się dobrze bawicie grając w Warzona, czy tak średnio się bawicie grając w Warzona. Ja bym osobiście wymienił tego Kastowa na jakąś broń, która będzie trochę szybsza, przykładowo tego T K pięćdziesiąt sześć, ponieważ już ma snajper. On ma, on ma dwie ciężkie bronie i w sytuacjach na blisko będzie mu bardzo ciężko cokolwiek zrobić. E, zwłaszcza jeżeli ma ten celownik, bo to jest akurat ten celownik, ma dwie funkcje, ma jedną na bliżej, bliższą i drugą na daleko, co może się przydać, jeżeli na przykład potrafimy dostosować nasz styl gry do takiego celownika, jak najbardziej może być to przydatne, aczkolwiek no z doświadczenia wiem, że w Warzone rzadko się czegoś takiego używa. Lepiej użyć jednego sensownego celownika albo po prostu dwóch broni. Ma jedną broń na daleko, drugą broń ma na blisko. I słyszał kogoś pod sobą. Jestem prawie pewny, że słyszał kogoś pod sobą i w tym momencie powinien rzucić tą, yy, ten ekwipunek, to ma takie jakby mini B S P, ja na to mówię. Czyli w momencie, kiedy to rzucicie, to wychodzi taki puls i do pięćdziesięciu metrów pokazuje wam kogoś, kto jest w pobliżu. Dobra, widzi tam jednego gracza, będzie próbował strzelać. Będzie się próbował na niego ustawiać. I jeden błąd, który popełnił, to jest nie zamknął drzwi za sobą. Ma bardzo dużo drzwi za sobą, co może mu dać pewne... O, znowu słyszał kogoś, jak skacze. Co może dać mu peł-, pewne sygnały, że ktoś się zbliża do niego. Na przykład ktoś przebiegnie przez te drzwi i otworzy jakikolwiek sygnał, czegokolwiek może nam pomóc po prostu nas uratować. I ja mam dobry nawyk po prostu zamykania za sobą drzwi. On dwa razy słyszał kogoś w swoim budynku. Wszyscy wiemy, że dźwięki w tej grze są takie, jakie są. O, okej, wykorzysta drona, to też dobry pomysł, żeby sprawdzić, czy ktoś jest... Ale pierwsze co, pierwsze co, pierwsze co pamiętajcie, kiedy puszczamy drona, patrzymy plecy. Patrzymy na nas i patrzymy plecy, czy czasami nikogo u nas nie ma. Nie lecimy do przodu, pierwsze co musimy sprawdzić, czy czasami nie ma kogoś obok nas, bo jeżeli tego nie zrobimy, to możemy po prostu utknąć w tej animacji drona, nie słyszymy, że ktoś za nami idzie, no bo tutaj jeżdżąc tym dronem nie, nie musimy nikogo słyszeć, tak? No i wtedy jest po nas. Jedna fajna rzecz, którą możemy zrobić, jest właśnie... Nie no, ja mam wrażenie, że kogoś słyszę u niego. Ja mam wrażenie, że cały czas coś się obok niego rusza, chyba że jest to po prostu jakiś ambient gry. Ale możemy fajnie zaznaczyć go dronem, tego gracza zaznaczyć dronem, wyjść z tego drona i ten dron cały czas będzie zaznaczał nam tego gracza, więc to jest fajna rzecz, żeby cały czas zaznaczać kogoś. No ale nic, no jeżeli ktoś tam był, to na szczęście nic mu nie zrobił. Mamy teraz rotowanie do strefy. Strefa jest dosyć... Moment, zobaczymy, jak ta strefa... O, strefa jest dosyć niekorzystna, ponieważ ma dosyć długi dystans do przejścia. Tak zwany pinwheel rotation nie ma teraz sensu. Pinwheel rotation to jest tak... O, moment, moment. Zaraz zanim zacznę tłumaczyć, zobaczymy ten fight. Bum, koniec. Dziękuję bardzo. Ja osobiście bym wyciągnął szturmówkę i zaczął do niego strzelać, no ale wiadomo, ten się zatrzymał, żeby go lutować, miał dobry strzał, więc opłaciło się. Teraz e, Bat za bardzo nie wie, czy wie? Wie? Nie wie. Wie czy nie wie? Dalej Bat, dawaj Bat, Bat, podnieś tą kamizelkę. Masz jeszcze jednego chłopa u siebie. Nad tobą.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Tak, to jest jeden z takich nowszych graczy, więc tak. Bat nie wie, że mógłby podnieść tą kamizelkę, aby móc założyć trzy kewlary. To jest bardzo istotne, ponieważ aktualnie żadna snajperka nie zabija na strzał w głowę, jeżeli masz trzy kewlary. Jeżeli masz dwa kewlary, albo masz trzy kewlary, albo inaczej, dwa kewlary i osiemdziesiąt procent tamtego, to na strzał w głowę padniesz. I to może naprawdę robić dużą różnicę. E, więc no w tym momencie stawia się w niekorzystnej pozycji, zwłaszcza jeżeli będzie walczyć. I tutaj... No właśnie. Nie będziemy mu przeszkadzać. Niestety, no tak, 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 teabaguj go, teabaguj go. Co za, co za, co za normalnie niegrzeczny brutal. Trzy kewy, okej, czyli mamy trzy kewy, czyli jest aktualnie zbugowane to. Yy, James założył trzy kewy. Yy, James Winter, dwanaście. Założył trzy kewy, więc wydaje mi się, że po prostu jest to zbugowane ta... Mm, ten znacznik tam, więc możliwe, że nasz kolega po prostu miał te trzy kewy, ale mimo wszystko to, co wam powiedziałem, jest aktualne.
Mówiłem wam o pinwheel rotation. Tutaj niestety James troszeczkę zbyt długo czeka, próbuje pójść na sklep, strefa idzie dosyć wolno, więc tutaj macie, macie taką różnicę, że jak na przykład strefa jest blisko, to strefa będzie szła... E, nie, jak strefa jest daleka, przepraszam, to strefa będzie szła szybciej, niżeli strefa jest blisko, więc jeżeli na przykład macie tutaj małą przestrzeń między strefą a, znaczy gazem a strefą, a tu macie dużą przestrzeń, to wiecie, że ta część będzie szła o wiele szybciej niż ta część. Teraz tłumaczę, o co chodzi z tym pinwheel rotation. Więc pinwheel rotation to jest taka technika, która nam pomaga zasekurować nasze plecy, czyli powiedzmy, że strefa idzie tu w tą stronę, więc chcemy kierować się bardziej na ukos, tak? Nie w ten sposób. Oczywiście nie każda sytuacja jest do tego jakby odpowiednia, ale tłumaczę wam całą koncepcję. Bardziej w kierunku strefy, czyli idziemy cały czas w ten sposób, pilnując, że nam nikt po prostu z tej strefy na plecach nie wyjdzie. Zawsze warto mieć cel, do którego chcemy dojść, bo niekoniecznie musimy iść cały czas tu w ten sposób. Możemy mieć cel na przykład dojść do tych budynków, więc idziemy ze strefą w ten sposób, aby dojść do tych budynków tutaj. Zamiast iść w ten sposób tak, chcemy dojść tak, asekurując cały czas plecy. Jest to jedna z technik, która się bardzo opłaca, zwłaszcza jeżeli faktycznie idziemy przez, nie wiem, no górami, gdzie, gdzie jest dużo otwartej przestrzeni. Jeżeli mamy dużo budynków, no to faktycznie, faktycznie mm, może nam się opłacić przejść prosto do strefy, bo zawsze mamy cover. Mamy. Zawsze mamy cover. <laughs> Zawsze mamy cover, co jest bardzo, bardzo istotne. Cover is king. Zawsze chcemy mieć po prostu jakąś osłonę w momencie rotacji. Więc James Winter nie wydaje się być nowszym graczem. Tak pięćdziesiąt sześć aktualnie w mecie z celownikiem Falka. Bardzo dobra broń, bardzo dobry celownik. Widać, że poszedł troszeczkę niżej, dalej ta drogą i mądrze próbuje zdobyć high ground. Widziałeś go w oknie i się cofnął. Nice. Jest spostrzegawczy. Mądrze próbował wziąć high ground. Nie puszował go bezpośrednio na drodze, tylko próbował przeciąć go, jako że wie, że on będzie teraz wchodził do strefy. Więc nie szedł na pałę bezpośrednio na niego, tylko przede wszystkim chce zdobyć strefę i high ground, co jest bardzo, bardzo mocnym ruchem. Teraz wie, że oni się strzelają, a on powinien już dawno wykorzystać ten moment, żeby przejść dalej. Nie strzelaj! Niestety teraz się sprzedał i musi puszować. Błąd numer jeden jest tak zwany trigger discipline. Zobaczymy tą walkę tylko. R F zrobił mu plecy, było go słychać na plecach, więc niestety bez sensu stracił pozycję. R F ma maskę, więc powinien biec cały czas przed siebie. Biegnie cały czas przed siebie, ale nie do strefy w ten sposób. O właśnie, tu, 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 tu. Cały czas wtedy się wzdłuż strefy i teraz masz tutaj miejsce, żeby się skewować, odpocząć i walczyć dalej. Niestety, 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 niestety. Nie sądzę, żeby to był ten sam koleś. Wydaje mi się, że po prostu ktoś inny go przytrzymał w strefie i tyle. Powinien pójść dalej do... O, jeszcze ze spokojem, jeszcze spokojem. Masz jeszcze jednego selfa, powinieneś zdążyć do tego budynku na samą krawędź strefy. Masz trzydzieści jeden sekund, więc wystarczy. Ale musisz wejść od razu do budynku. Nie! To jest głupie! Straciłeś zbyt dużo czasu. Straciłeś zbyt dużo czasu. Mógł wejść od razu do budynku i wejść na tą krawędź strefy. Niestety, no... Zepsuł, zepsuł. Ten nalot był bez sensu, stracił zbyt dużo czasu. W każdym razie tamten pierwszy e, zepsuł całą akcję w momencie, gdy stracił pozycję, stracił high ground i strzelał zbyt szybko, tak zwany trigger discipline, czyli dyscyplina e, spustu, czyli strzelamy wtedy, kiedy ma to sens. On strzelił i tylko dał o sobie znać. Nie spowodował zbyt dużo obrażeń, żeby ta osoba musiała zmienić pozycję, czy zacząć się kewować, cokolwiek. Po prostu do niego strzelił parę razy i dał sobie znać, że hej, jestem i zaraz zacznę cię puszować. I w tym momencie po prostu przegrał tą walkę, zwłaszcza że za nim był jakiś inny chłop. Więc moim zdaniem powinien dalej iść do strefy i dalej próbować zdobyć jakiś high ground na dachu. I gdyby to zrobił, prawdopodobnie by dalej żył. No ale trudno, mamy teraz H G H G H, który cały czas próbuje dojść do strefy. Niestety yy, to jest urok tej gry, że często, często będziemy cały czas próbowali dojść do strefy. Te strefy tak mocno często nam uciekają i to czasami za mocno, ale dobra, to już jest dyskusja na inny, yy, inny film, że po prostu cały czas jesteśmy w sytuacji, w której musimy biec do strefy. I to niestety jest yy, no, potencjalnie no, przyczyna, dlaczego przegrywamy, no bo wystarczy, że ktoś nas e, przytrzyma e, na krawędzi strefy, zwłaszcza jeżeli mamy gaz za sobą i nie możemy za bardzo podjąć e, zbyt dużo decyzji, tylko proszę bardzo, ktoś nas przytrzymał na krawędzi strefy i niestety, no i właśnie to jest osoba, która pilnuje strefy, pilnuje krawędzi strefy. Ma aktualnie bronię w mecie, czyli R P K i Fennec. Nie ma lepszych broni aktualnie moim zdaniem w Warzone. Są bronie, które również możemy wykorzystać i mają pewne korzyści, ale R P K i Fennec według mnie to są aktualnie najlepsze bronie w mecie. E, no i co? On na razie sobie patrzy i właśnie przytrzymuje, trzyma strefę i czeka na ludzi, którzy próbują rotować do strefy. Mamy tutaj kolejną osobę. Widać, że mamy kolegę, który gra na padzie. Widziałem, jak aim assist mu skleił. Bardzo ładne strzały. Na padzie, jak na dystans, naprawdę szanuję. Mogę, mogę dyskutować o strzałach na blisko na padzie, ale na dystans, jeżeli ktoś strzela na padzie ładnie, to naprawdę szanuję. W każdym razie widać, że zrobił sobie, widać, że mamy dobrego gracza. J W H H dwadzieścia dziewięć, widać, że mamy dobrego gracza naprawdę i mamy potencjał na wina. Mamy potencjał na wina, sześć fragów, jedna obserwująca osoba, czyli my.
I pan e, J W H H prawdopodobnie będzie próbował dojść do strefy, ma trzy tysiące trzysta, więc nie będzie raczej kupował U A V. I jeżeli jest to gracz, który idzie głównie pod fragi, nawet nie będzie próbował brać safe'u. Więc raczej pop- I pa- pamiętacie lekcję, którą wam dałem z solówek, kiedy wam pokazywałem, jak wygrać solówki. Widzicie, co on robi cały czas? Za każdym razem sprawdza swoje kąty, czyli zmienia, jak zmienia, zmienia powiedzmy kierunek, zawsze patrzy prawo, patrzy lewo, czy ktoś nie rotuje razem z nim i to jest ta różnica, którą mają lepsi gracze od tych słabszych graczy. Cały czas stara się rozglądać. Teraz robi high ground, żeby mieć lepszą wizję i potencjalnie, jeżeli ktoś go powali, to nadal jest u góry, więc może się podnieść. Chyba że ktoś go powali, jak jest u góry, no to lipa jest. Ale teraz może po prostu sobie ze spokojem sprawdzić yy, cały teren. Nie wiem, czemu zmienił tego Feneka. Widać, że jest tak zwany spocony, ponieważ ma Feneka w tym. Nie wiem, czy to jest Damaskus, nie pamiętam, jak się nazywa. Nie, to nie jest Damaskus, to jest... Yy, Nie pamiętam, jak się nazywa ten skin. W każdym razie, no musisz mieć wszystko na złoto i, i żeby go odblokować. I, a to jest naprawdę sporo grania. E, więc zrobił sobie high ground po to, żeby zeskoczyć ze spadochronu i ze spokojem dojść na tą twierdzę. Ja na to lubię mówić twierdza albo zamek, ponieważ jest to po prostu sfortyfikowana e, część mapy. Nie lubię tej me-, nie lubię tego miejsca, ponieważ no jest tutaj, trzeba być naprawdę uważnym, aczkolwiek jeżeli ma się te dachy tutaj, to jest moim zdaniem jedna z najlepszych pozycji. Na tych właśnie dachach, gdzie on się tutaj znajduje, ponieważ mamy wizję na cały obszar, możemy zawsze się przemieścić na kolejny dach, kiedy idzie nalot, więc nie musimy tracić pozycji, tylko po prostu się przemieszczamy na kolejny dach i wracamy na naszą pozycję i ciężko jest po prostu się do nas dostać. Widział, jak ktoś ze spadochronem tam leci, trigger discipline, nawet nie próbował do niego strzelać, po prostu czeka, aż będzie miał proste strzały i teraz wie, że ktoś jest pod nim. Wątpię, że będzie próbował tracić high ground. Na razie próbuję... O, ktoś wziął zrzut. O, zrzut prawie na niego spadł. Teraz wie, że ta osoba musi przyjść do niego po ten zrzut. Jako że rzucił trochę nieumiejętnie ten zrzut, no teraz wie, że musi do niego po prostu przyjść. Ja bym na jego miejscu trzymał górę. Ja bym na jego miejscu trzymał górę. Chyba że mu bardzo zależy na fragu, to okej, szukaj go. Ale jeżeli ci zależy po prostu na tym, żeby wyeliminować tego, który ma zrzut, to bym trzymał górę. Nice. Bardzo ładnie. Teraz jest kwestia szukania, gdzie jest ta osoba, która sobie kupiła zrzut. Możliwe, że tamta osoba na razie ten zrzut odpuściła, albo próbuje dojść na górę z innego, z innego, z innej pozycji.
Strefa przeniesiona.
Mamy tutaj bardzo dobrego gracza. Jakbym miał, jakbym miał typować, jakie ma K D, no to może mieć na pewno K D powyżej dwóch. Powyżej dwóch. To, to, yy, albo próbuje nas zbejtować, że ma W H. Bo też tak może być, że może mieć... Zresztą J W H H, no. Może nas bejtować po prostu, że, że ma W H, no bo widać, że on widzi, że go obserwujemy i może po prostu robić sobie jaja. Wątpię, żeby był odpalony, ale jeżeli jest, to znajdziemy na, na to dowód i może go zgłosimy, ale jestem w stanie, jakby jestem bardziej skłonny stwierdzić, że po prostu nas bejtuje. No i w tym momencie albo patrzy na minimapę, albo gdzieś poszedł się schował na chwilę. Może poszedł siku, może poszedł na dwójeczkę. Bo już wrócił, szybka dwójeczka. Dobra, wracamy do gry. On wie, że na razie tutaj nikogo nie ma. Znaczy wie, już słyszy kogoś. O, bierze zrzut, bierze zrzut. Richard tamten już dawno. Cyk. Aim assist zrobił swoje. I cyk. I mówiłem wam, on próbował wejść do tego zrzutu od innej strony. No niestety nie, nie zdążył, spóźnił się. Ten go przeczekał i go wyeliminował. Dobra, ma pięć tysięcy. Pytanie brzmi, czy on będzie próbował na siłę pójść na sklep, żeby kupić U A V. Nie wiem, czy będzie mu się to... Pójdzie na sklep, zobaczy, czy jest U A V. Tak jak myślałem. Nie ma U A V. Nic nie kupił. No tutaj akurat nic nie znajdziesz, kolego.
Odwołuję ostatni komunikat.
Zbliża się chmura gazu.
Co ty próbujesz zrobić? On próbuje nasłuchiwać. To jest kolejna dobra rzecz, którą często lepszy gracz może zrobić. Zatrzymać się i słuchać. Czy on się zatrzymał i słuchał, czy czasami czegoś nie, czy czasami nie ma żadnych kroków. Może usłyszał jakiś dźwięk i mu się wydawało, że to są kroki. I mogły to nie być kroki, ale warto nas nasłuchiwać i faktycznie sprawdzić, czy się, e, czy mieliśmy rację. Czyli zatrzymać się i się skupić. I cały czas trzyma high ground, widzicie? Cały czas trzyma high ground. Strefę nadal będzie miał, jeżeli przejdzie do budynk-, na budynki za sobą. Tu cały... Nie hejtujemy. Sprawdzał. Można się zapytać, skąd wiedział, że tam będzie? Może nie wiedział, po prostu patrzy. Po prostu patrzy, sprawdza. I akurat ktoś mu wyszedł. Patrzy sobie tutaj. Wydaje mi się... O, kolejny. Łatwy frag. Bardzo dobrze, dziesięć fragów. Chyba mamy zwycięzcę. Jeżeli nie popełni żadnego bezsensownego błędu, to wygra ten mecz.
Cały czas będzie trzymał high ground, tutaj nadal ma strefę, może przeskoczyć sobie na te budynki tu, nie musi się kompletnie ruszać z tego high groundu. Niestety jedyne, co się może stać zaraz, to może być strefa, która będzie bardzo niekorzystna dla niego. Ale, ale znalazłem kolejną strategię, którą chyba potencjalnie zacznę wykorzystywać, mianowicie smoki. Wiemy, że strefy często nas robią w ciula w tej grze, jak teraz go zrobiły. Miał high ground, miał bardzo dobrą pozycję i wydaje mi się, że widział kogoś na tym budynku. Niestety widzia, wydaje mi się, że widział kogoś w tym, w tym, w tym miejscu, ale dobra, jest spokój, jest spokój. Wiemy, że strefy nas często robią w ciula, bo widzicie, jaką musi robić rotację. Dlatego on ma dwa smoki, które pomogą mu rotować do tych niekorzystnych miejsc i wydaje mi się, że ja teraz zaaplikuję tą strategię do, do, do moich gier. Bo ja zbyt często miałem tak, że miałem dobrą pozycję i niestety mia- nie miałem w ogóle... Yy, znaczy musiałem biec do strefy i niestety ktoś, kto miał szczęście, że akurat był przy strefie, wygrywał mecz. G G's, jedenaście fragów, zostały trzy osoby oprócz niego. Złapię sobie strefę w tym budynku. Najprawdopodobniej na dachu, uważaj, żeby nikogo nie było w środku. Na jego miejscu bym próbował wejść na dach, ale już za późno na to. Smoki w tej grze chyba będą naprawdę przydatne. Spróbuj wejść na dach, tak jest. Widzicie, strefa znowu go wyroch-, wyciulała. <laughs> Jest jeden na jeden. O, to jest ostatni gracz, który jest przed tobą. Wystarczy teraz nie popełnić tego błędu z rotacją. Pójdzie z maską, super sprawa, ma złotą maskę, wykorzysta ją, sprawdzi, czy on czasami nie próbuje zrotować do strefy z jego... Jest, jest pod tobą, je, jest po twojej lewej był. Tak mi się przynajmniej wydaje, że za, za samochodem. Teraz spróbuję wejść na high ground, czyli spróbuję zrobić, wiadomo, górną pozycję. I będzie go szukać z górnej pozycji. W momencie, kiedy przez przypadek ktoś go powali, to zawsze jest na górze i e, jest w stanie się po prostu z, e, podnieść. I teraz szybka akcja, żeby się skewować. Cały czas ma high ground. Jeżeli tamten nie ma high groundu, to ma przerąbane. I czego prawdopodobnie nie ma, bo po prostu wbiegł do strefy. Ten pomyślał, aha, już wie, gdzie jest. Tamten się nawet nie wycofał w momencie, kiedy do niego strzelał. Teraz ten do niego doleci i G G's, panie J W H H, dałeś nam naprawdę dobrą gierkę. Egzekucja na sam koniec. Boom! Świetna gra, świetny win, świetne decyzje, świetne strzały. Osoba grająca na padzie, więc osoby, które jak wygracie na padzie, macie do czego aspirować. Bardzo dobre strzały. Nie sądzę, żeby y, był cheaterem. Widziałem, wszystko legitne było, jak najbardziej strzały legitne do zrobienia na padzie, e, zwłaszcza jeżeli jest się doświadczonym graczem, więc naprawdę bardzo, bardzo dobra gra. Sporo dobrych decyzji, macie tutaj naprawdę fajny gameplay e, od J W H H dwadzieścia dziewięć. Wszystko zrobił praktycznie dobrze, e, więc co, moi drodzy? To wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że takie gameplaye wam się podobają, takie właśnie e, komentowanie em, innych graczy. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarze i dajcie mi znać, że chcecie tego więcej. To wszystko z mojej strony. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach i na streamach. Cześć!